W sieci znalazłem bardzo dziwny wpis odnośnie pewnego miejsca. Właściwie nie wiem, jak się na niego natknąłem. Myślę, że wielkim przypadkiem. Komentarz został udostępniony jako opinia w Google i dotyczyła placu budowy. Miejsce miało to tylko jedną ocenę, jedną opinię, dodaną właśnie przez użytkownika, który identyfikował się jako Condemnatus jeden. Treść tej opinii, czy też posta, który tak naprawdę brzmiał jak krótka, straszna opowieść czy creepypasta, szła dokładnie tak. To miejsce jest nawiedzone. Brzmi to absurdalnie, ale taka jest prawda. To miejsce jest po prostu nawiedzone. Pewnie uważacie, że robię sobie jaja albo chcę was wkręcić, ale właściwie nie bardzo mnie to obchodzi, bo wiem jedynie tyle, że powinienem tą informacją podzielić się z jak największą ilością osób. Nie piszę tego, abyście sami sprawdzili ten fakt. Piszę to, abyście trzymali się od tego miejsca jak najdalej. Pracowałem na tym placu budowy przez równy miesiąc w osobie nocnego stróża. Tylko tyle dałem radę wytrzymać, ale dobrze wiem, że pracowałem tam o miesiąc za długo. Nadal męczą mnie koszmary. Czasami idąc wieczorem ulicą mam wrażenie, że ktoś mnie obserwuje. Czasami wydaje mi się, że ktoś spogląda na mnie nocą przez okno. W każdym razie jest to wielki plac budowy. Nie wiem, ile dokładnie ma arów. Znaczną jego część stanowią po prostu ogrodzone grubą siatką piachy. Oprócz mojej budki stróża, która stoi przy bramie, niemal na samym środku placu znajduje się niewykończony, kolosalny hangar, który w przyszłości ma być siedzibą jakiejś tam firmy transportowej. I właśnie ten hangar w głównej mierze jest nawiedzony, ale zdarza się również, że niewytłumaczalne rzeczy dzieją się poza jego blaszanymi ścianami. Wszelkie tego typu zdarzenia mają oczywiście miejsce na nocnej zmianie. Jako stróż tego placu pracodawcy płacą mi za pilnowanie, a przez pilnowanie rozumieją oczywiście obchody. Właśnie podczas tych obchodów działy się te dziwne rzeczy, które dały mi do zrozumienia, że to miejsce jest nawiedzone. Z tym, że to wszystko było takie niespokojnie normalne, takie zwyczajne, bez fajerwerków.
Pierwszą rzeczą, najmniej uciążliwą, był częsty brak prądu. Światło potrafiło momentalnie zgasnąć, kiedy siedziałem w swojej stróżówce i którego potem nie dało się włączyć przez dobrych kilka chwil. Potem, jak gdyby nigdy nic, włącznik światła znów działał, szwankował też mój telefon. Wyłączał się lub gubił zasięg. A nawet dostawałem głuche telefony od obcych numerów. Latarki również płatały figle. Przestawały nagle działać, by minutę później świecić przez resztę nocy. Drugą rzeczą były znikające lub przemieszczające się przedmioty. Budowa na okres zimowy została wstrzymana, więc nie było możliwości, żeby robili to pracownicy. Z początku myślałem, że może mój kolega z dziennej zmiany przestawiał te rzeczy, ale po rozmowie z nim dał mi do zrozumienia, że jestem chyba nienormalny, delikatnie mówiąc. Na pewno nie mógłby sam przestawiać ciężkich palet i nie mógłby tego robić w środku mojej zmiany. Worki z cementem, styropian, kawałki blachy, metalowe pręty, nawet pozostawione szpadle, wiaderka czy młotki. Wszystko to potrafiło zmienić swoje położenie podczas tej samej nocy. Trzecią sprawą były kroki. Często słyszałem odgłos kroków. Stawałem wtedy na chwilę, aby upewnić się, że nie są to moje kroki. Nie były. Starałem się wtedy odnaleźć ich źródło. Czasami nawet podnosiłem głos. Nikogo jednak nie znalazłem. Nikt nigdy mi nie odpowiedział. Dźwięk kroków podczas obchodu przyprawiał mnie o gęsią skórkę. Czasami też zdawało mi się, że widzę ciemne zarysy postaci, ale za każdym razem, kiedy skierowałem na nieznajomy kształt snop światła, niczego tam nie było. Zupełnie jakby mój mózg kreował sobie kształty w mroku, albo jakby to światło sprawiało, że błyskawicznie wyparowywały. Wydawało mi się również, że słyszę ludzkie głosy, szepty, które nagle cichły, kiedy się zbliżałem. Zawsze wtedy zamierałem na kilka chwil i wytężałem słuch. Słyszałem bicie własnego serca, ale głosów już nie. Starałem się uwierzyć w to, że to tylko wytwór mojej wyobraźni. Potem, robiąc kilka kolejnych kroków, znów dochodziły mnie szepty, jęki, łkania. No i były też poruszające się cienie na ścianach. Cienie, które pojawiały się nagle, kiedy światło padało na ściany z metalu. Te cienie zawsze uciekały w kierunku mroku, chowały się w nim. W nie najtrudniej było mi uwierzyć. Te cienie chyba nie należały do istot ludzkich.
I to wieczne poczucie, jakby ktoś stał za tobą i obserwował każdy twój ruch. Wytrzymałem tam miesiąc, do pierwszej wypłaty i dałem stamtąd nogę. Wiem, że minie wiele czasu, zanim uda mi się zasnąć z zamkniętymi oczami. Z tego, co udało mi się później dowiedzieć, źródłem wszelkich tych dziwnych wydarzeń mogło być coś, co wykopano podczas prac nad fundamentami. Nie wiem jednak dokładnie, co to było i chyba prawda nigdy nie wyjdzie na jaw. Słyszałem gdzieś, że podobno wykopano ludzkie szczątki, całe ich tony, że trafiono na masowy grób w tym miejscu albo jakiś stary cmentarz. Krążyła też teoria o znalezieniu wraku statku, który nie był samolotem, który nie był maszyną stworzoną przez człowieka. Krążyła plotka o dziwnej, bezdennej dziurze, która mogła być bramą do samych piekieł. Nie mam pojęcia, czy którakolwiek z tych teorii jest prawdziwa, nie wiem też, w którą miałbym uwierzyć. Jedyne, co wiem na pewno, to, że plac budowy jest w ten lub inny sposób nawiedzony. Trzymajcie się od tego miejsca z daleka. To byłoby na tyle, co napisał Condemnatus jeden. Wpis bardzo szybko zniknął, nie ma już po nim śladu. Najgorsze jest to, że jutro zaczynam pierwszą nockę jako stróż tego placu budowy. Scenariusz Marcin Mielcarek. Czytał Krystian Kieś.